Nie wiem, jak ja ci się odwdzięczę, Wiedźminie.
Nie oczekuję wdzięczności. Mam nadzieję, że czujesz się już lepiej.
O tak! Dzięki opiece Barnaby Bazylego szybko wracam do zdrowia.
Dużo wycierpiałaś. Dobrze, że mogłem ci pomóc.
Tak, setki lat cierpienia. Wiesz, co było gorsze od głodu? Obserwowanie, jak moi bliscy, moje dzieci starzeją się i umierają. W tej chwili moja rodzina już nie istnieje. Ostatni przodkowie odeszli kilkadziesiąt lat temu. Nie mam dokąd pójść.
To duży dom. Spore obejście. Możesz tu zostać.
Naprawdę? Nie chciałabym nadużywać twojej gościnności, chociaż po tym wszystkim, co wycierpiałam, po latach głodu mam tylko jedno marzenie.
Tak?
Móc wreszcie gotować strawę, którą da się przełknąć. Delektować się smakami i zapachami przypraw. Zasiadać z innymi do wspólnego stołu.
Jeśli właśnie o tym marzysz, to nie widzę problemu. Mogłabyś pomagać Barnabie Bazylemu w kuchni. Jadłaś jego obiady, więc wiesz, że do kulinarnych wirtuozów nie należy.
Nic nie uczyni mnie szczęśliwszą, dziękuję.
To ja dziękuję. Temu domowi przyda się kobieca ręka.
Jest jeszcze coś, o czym chcę ci powiedzieć. Wiele lat temu mój ojciec zbierał kosztowności na mój posag. Jednak nie zdążyłam wyjść za mąż. Mnie te precjoza już się nie przydadzą, ale dla ciebie... Cóż, niech będą wyrazem mojej wdzięczności. Gdybyś zechciał je znaleźć, musisz iść do mojego starego domu, do Tastamary. Posag jest ukryty w jednej z beczek w piwnicy. Jeśli ostukasz beczki, na pewno znajdziesz właściwą.
Tak zrobię. Dziękuję.
Warto się tu rozejrzeć. No proszę.